W każdych wyborach dobiegają na nas głosy o fałszerstwach, na naszą niekorzyść, polegające na tym, że się dopisuje drugi krzyżyk i potem cała rodzina mówi, że głosowała na nas i jest zero głosów w komisji. Jest to oczywiste oszustwo, ale sądy to odrzucają, bo nie mają dowodu. Oczywiście, jeżeli to się zdarza przy zerze głosów, to oczywiście jest pewne, że takich zdarzeń jest o wiele, wiele, wiele więcej w komisjach, gdzie jest na nas 5 głosów czy 40 głosów, no bo wtedy jak skasują 35, no to zostaje 5 i każdy myśli, że to jego głos. Ale nie mieliśmy żadnych dowodów, natomiast tutaj okazało się, że jest taki dowód, jest opracowanie doktora Sieszyńskiego, które pokazuje, tu jest mapka, że z całą pewnością nastąpiły fałszerstwa w wyborach samorządowych na obszarze województwa mazowieckiego, gdzie ilość głosów nieważnych poprzez dostawienie drugiego krzyżyka, prawda, jest przerażająca. Normalnie to jest 2%, tu bywa 20%, a w jednym <laughs> okręgu nawet 40%. To jest oczywistym fałszerstwem. I dziwnym trafem jedna z partii, konkretnie PSL, ma akurat w tym rejonie wyjątkowo dobre wyniki. Może to być oczywiście przypadek, ale myślimy, że nie. Dziwię się, bo słyszałem o tej sprawie już zaraz po wyborach i byłem przekonany, że to jest drobna sprawa i już PKW skierowała sprawę do prokuratury i tę sprawę wyjaśniła. Okazuje się, że nic nie zrobiono w tej sprawie, nic nie zrobiono w tej sprawie oczywistego fałszerstwa i po to jest ta konferencja prasowa, że chcemy ostrzec komisję, że tym razem ten numer nie przejdzie, bo się boimy, że jeżeli to się udało, to w tych wyborach mogą to zrobić już w całym kraju systematycznie, no bo skoro się udało raz, no to uda się i następny. Ostrzegamy przed tego typu fałszerstwami i liczymy, że prokuratura podejmie stosowne działania i winni znajdą się za kratkami, gdzie jest ich miejsce. Jeszcze raz zobaczymy, czy udało się im państwa oszukać. Policzymy się przy urnach.